Ja żyłem w czasach, kiedy za komuny było za mało informacji, teraz jesteśmy zalewani ogromną ilością informacji, a już uczeni czy naukowcy to po prostu międlą i, i, informacje, dzięki komputerom mają tyle informacji, że wręcz nie potrafią ich przerobić. To wszystko jest na ogół, nie mówię, że zawsze, zupełnie zbędne. Otóż wyobraźmy sobie, że stoimy przed problemem, jak znaleźć środek ciężkości tego to wieszaka. To jest bardzo stary wieszak wyjęty ze śmietnika, prawda? On jest bardzo skomplikowany, tu ma, to nie jest wcale równoległe, to, to nie jest walec, tylko jest stożek raczej. Tu ma śruby, nie wiadomo z jakiego materiału, tu ma też śruby. O, jedno ramię jest ułamane, tu jest klejone, prawda? Znalezienie środka ciężkości wymaga za, zainstalowania trzech instytutów. Jeden od metaloznawstwa, drugi, prawda, od drewna, który policzy gęstość drewna, ciężar właściwy tego drewna, prawda, i dzięki temu można będzie obliczyć, gdzie jest środek ciężkości tego, tego urządzenia. Ale istnieje druga metoda, zamykamy oczy, zamykamy oczy, proszę Państwa, o, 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 właśnie. I tu, proszę Państwa, jest środek, środek ciężkości tego wieszaka. Nie musimy nic liczyć, nie musimy nic badać, żadnego ciężaru, żadnej, <laughs> żadnej ciężkości, po prostu tu jest środek ciężkości. To samo jest również w nauce. Wiadomo, że gospodarka ma jakiś punkt równowagi i jeżeli od tego punktu równowagi się odchyli w jedną stronę, to do niego wróci. Skąd wiemy, że wróci? No wiemy stąd, że zawsze wracała, to teraz też wróci. Prawda? Otóż oczywiście ja nie mówię, że ekonometria nie jest potrzebna. Czasami chcemy mieć prognozy na dwa lata, kiedy jeszcze nie wiadomo, czy wróci, czy nie wróci, prawda? Co chcemy wiedzieć, ale generalnie rzecz biorąc, do rozważań teoretycznych te wszystkie obliczenia, te wszystkie komputery, te modele, one są całkowicie zbędne. Pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, co jest model. Model, proszę Państwa, to jest coś, co my sobie tworzymy takie, z tych, tego miliona, czy nieskończonej ilości cech, jakie mamy, wybieramy sobie kilka, zakładamy, że reszta jest nieważna i yy, badamy, co się stanie, jeżeli nasza teoria jest słuszna. Ale proszę Państwa, model działa, jeżeli nasza teoria o y, gospodarce jest słuszna. Jeżeli nie jest słuszna, to oczywiście model nie pokaże tego, co jest, tylko pokaże to, co myśmy sobie wymyślili w naszych głowach. Także model gospodarczy, czy jakikolwiek inny model naukowy pokazuje nie to, co jest w rzeczywistości, tylko przewiduje to, co myśmy sobie w naszym mózgu wymyślili. On nigdy model, nigdy żaden model nie może być potwierdzeniem słuszności teorii lub jej zaprzeczeniem. Dlatego te wszystkie modele w gospodarce, tam w zmianach klimatycznych i tak dalej, one się po prostu nie nadają do jakichkolwiek dyskusji naukowych.